Witajcie, pokażę Wam, jak należy wymienić oponę, czy założyć oponę w kółku przednim, dziesięciocalowym, tak zwanym nożycowym. To jest felga nożycowa, która jest rozkręcana. To jest taka nietypowa felga, bo w zasadzie opony zawsze zakłada się w ten sposób, że przekłada się po prostu poprzez naciągnięcie jej na obręcz. Natomiast tu sytuacja jest taka, że musimy tą obręcz rozkręcić, aby dostać się do rozpołowić ją, aby można było zamontować oponę i felgę. Będziemy potrzebować do tego takiego śrubokręta gwiazdkowego, aby móc rozkręcić obręcz. W tej chwili to robię. Poodkręcam obręcz z jednej i z drugiej strony. To mam taki troszkę nietypowe narzędzie pracy, bo nie jest to typowy śrubokręt. Proszę zobaczyć. Teraz rozpoławiam felgę na dwie części. Śrubki mam tutaj. Tu akurat jest pięć śrubek, w zależności od, od dostaw i od producenta dostajemy z, z różną różnicą śrubek takie felgi. Potrzebujemy oczywiście dętkę i potrzebujemy oponę. Aby to zamontować, to potrzebujemy sobie założyć oponę w ten sposób. Dokładamy do tego dętkę, układając ją równomiernie w oponie. O, staramy się równo rozłożyć i dokładamy w tej chwili obręcz, sprawdzając, tutaj jest taki, taka wypustka, która będzie dociskać nam wentyl w kółku. Musimy to ładnie ułożyć. O. Oczywiście skręcamy to na początku dosyć lekko, bo musimy to wszystko poukładać jak należy. Wkładam w tej chwili śrubki. Wentyl jest na miejscu, pokazuję go tu, ja go za chwilę wyciągnę, natomiast najważniejsze, żeby na razie nie poprzesuwać sobie tych i opon, i dętek. Nie chcemy, żeby nam się coś tam skaleczyło. Teraz biorę swój kluczyk, akurat mam to podłączone do takiej grzechotki i będę to skręcał. I po troszkę to skręcamy z jednej i z drugiej strony. Z reguły zawsze na ukos, po przekątnych, nie za mocno. Będziemy zaraz to wyrównywać, jak się felga złoży już ze sobą.
Dobrze, można teraz zobaczyć, czy mniej więcej wszystko jest dobrze poukładane, czy nam gdzieś opona, dętka nie wychodzi spod opony. Wygląda na to, że jest wszystko dobrze. Wentyl możemy sobie troszkę podciągnąć. To jest wentyl gięty. On ułatwi nam zdecydowanie pompowanie tej obręczy. Ja go sobie już tutaj troszeczkę podciągnąłem na zewnątrz. Proszę zobaczyć, on będzie tak wyglądał. Wygląda na to, że jest dobrze. Czyli tak, skręcamy to już tak jak należy, aż wyczujemy delikatny opór. Trzeba uważać, bo to jest jednak fel, obręcz plastikowa. Wkręty wchodzą w plastik. Nie należy tego przekręcić. O, tak w miarę przyzwoicie po prostu dokręcić. O, jest przyzwoicie. I teraz tak, trzeba to po prostu napompować, ale przy pompowaniu trzeba uważać na to, żeby dosyć równo ułożyć tą obręcz, yy, ułożyć oponę na obręczy. Ja tu skorzystam z naszej firmowej pompki, którą mamy również w sprzedaży. Ona jest z wężykiem, na pewno ułatwia to wielokrotnie pompowanie, łatwiejszy dostęp do różnych części takich trudno dostępnych. Tu mamy drugą jak gdyby redukcję. To jest akurat redukcja, która nam pozwala pompowanie, na pompowanie kół w rowerach. Odkręcam ją, bo tutaj mamy wentyl samochodowy i w tej chwili proszę zobaczyć, nakręcam sobie i pompujemy. Pompka naprawdę działa wyśmienicie, jest bardzo dobra. Po paru ruchach już mam powietrza dość dużo. Sprawdzam obręcz yy, i oponę, czy równo się to wszystko ułożyło. Tu wygląda to bardzo fajnie. Jest idealnie. Dopompuję jeszcze trochę. Można jeszcze troszeczkę, tak żeby nie za mocno. Gdybyście pompowali kompresorem nie więcej niż zero przecinek sześć, no maksymalnie zero przecinek osiem bara. Tu jest napisane maksymalnie, yy, maksymalne ciśnienie jeden bar. Natomiast wydaje mi się, że takie ciśnienie, żeby było z takim lekkim ugięcie, ugięciem opony jest wystarczające. Teraz szybko odkręcamy wężyk, zakręcamy osłonkę i mamy komplet. Koło i felga jest już gotowa do jazdy.